Dobra, tak więc kochani, dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia w następnych materiałach i trzymajcie się. Elus! Dobra, po nagrywkach materiały są. Tylko cholera, kurde, jakby coś innego też porobić, a nie tylko te materiały nagrywać. Ło, chłopie! Selfie stick? Powerbank? Głośnik? Telefon? Co jest? Wow! Wow! To ja rozumiem! Pora na codzienną porcję białka. Jesteśmy gotowi do akcji! Teraz pytanie, od czego zacząć dobry trening? Rozgrzewka. O, czas na trening siłowy. Zobaczymy, co tam nam przygotowali. Kochani, głośniczek bezprzewodowy jak najbardziej do treningu siłowego się nada, bo ćwiczyć bez muzyki to tak samo jak żyć bez powietrza. Skakaneczka na cardio po treningu zawsze. Obciążenie dla prawdziwych mężczyzn również potrzebne. Sztanga. Kochani, przenośny głośniczek jak zawsze na propsie, tak więc muzyka gra i lecimy z tym koksem.
Więcej obciążenia! Nadal mało. No i to ja lubię, to ja rozumiem. Muzyka. O nie, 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 nie. Tylko mi tutaj teraz nie padnij, tylko mi tutaj... Ale jak dobrze, że z pomocą przychodzi powerbank. A muzyka graj. Tak jest. Tak jest i teraz tylko podpis, proszę Państwa, biceps zrobiony. Post. Kochani, nigdy nie zapominajcie o cardio. Halo? Co? Mama? Halo? Halo? Mamo, weź chwilę poczekaj. Halo? O, to ja rozumiem. Halo, mamo. Co? Już do domu? No dobra, to idę. I tak właśnie wygląda moje drugie życie. Oczywiście w taki bardziej humorystyczny sposób. Nie chciałem tego robić jak moi poprzednicy, tak bardziej serious. Chciałem to bardziej zrobić w swoim stylu i tak bardziej komediowo-humorystycznie. Odezwała się do mnie firma tp-link i bowiem w ramach naszej współpracy właśnie powstał ten film i oprócz tego, kochani, oprócz tego, że powstał ten film, jest akcja Podwójne Życie, jest jeszcze konkurs, w którym to Wy możecie wygrać taki telefon jak ten i do tego możecie wygrać jeszcze takie gadżety jak powerbank, niesamowicie designerski powerbank, przenośny głośniczek, który, jak widzieliście na wideo, gra naprawdę nieźle. I Sztangę. W sensie selfie stick. A co trzeba zrobić, żeby wygrać takie coś? No kochani, już Wam wszystko tutaj mówię. Sam konkurs będzie się odbywał na Instagramie i w tej chwili to Wy musicie pokazać mi, jak wygląda Wasze drugie życie. No czyli na przykład w domu, kurde, przed komputerkiem sobie coś tam gracie w Counter-Strike'a czy jakieś inne śmieszne gierki, a poza tym na przykład, nie wiem, pasjonujecie się motoryzacją, grzebaniem w silnikach, czy chociażby, nie wiem, chodzeniem na siłownię jak ja. Kubson, ale tam ktoś napisał, że ty już nie chodzisz na siłownię. To prawda, mam lekką przerwę ze względu na swoje sprawy osobiste, ale spokojnie, this body will be shredded. Śmiechem, żartem, ale generalnie chodzi o to, żebyście teraz wy pokazali mi, jak wygląda wasze drugie życie. Czy to będzie zdjęcie na Instagramie, czy to będzie filmik na Instagramie. Krótki oczywiście filmik. Jak już wrzucicie ten filmik, czy tam zdjęcie na ten Instagram, musicie oznaczyć mnie i do tego dodać jeszcze hasztagi neffosKubson, podwójne życie, live twice. I tyle. I jeszcze nie powiedziałem o jednym, co chciałem zostawić sobie na sam koniec, główną nagrodą. Główną nagrodą, oprócz tego wszystkiego, tego, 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 jeszcze sztangi, będzie spotkanie ze mną w Warszawie. Brzmi nieźle, co? Spotkanie prawdopodobnie będzie jakoś we wrześniu, pod koniec, środek września, tak więc od dzisiaj macie czas na postowanie swoich podwójnych żyć. Jakkolwiek by to nie brzmiało. I jeszcze raz dziękuję Wam, kochani, za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał taki mój mały sketch. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Elos!